Do każdego studenta zmagającego się z zaliczaniem fizyki pomocną dłoń wyciąga profesor Ewa Popko, wykładowca na Politechnice Wrocławskiej.
To jest wektor prędkości kątowej i on ma kierunek osi obrotu. Natomiast R jest w płaszczyźnie prostopadłej do wektora prędkości kątowej.
Po opublikowaniu cieszących się sporym zainteresowaniem wykładów z analizy matematycznej, Politechnika Wrocławska wydaje cykl wykładów dotyczących zagadnień przedstawionych na kursie Fizyki jeden.
Jak jest w płaszczyźnie prostopadłej, to znaczy, że kąt między nimi jest dziewięćdziesiąt stopni. Jak jest dziewięćdziesiąt stopni, to iloczyn skalarny dla wektorów, które są
Dotyczy właściwie fizyki klasycznej, to znaczy to jest mechanika i termodynamika.
Z często skomplikowanymi zagadnieniami z sal wykładowych będziecie mogli zapoznać się bez konieczności wychodzenia z domu i przeglądania dziesiątek książek czy stron internetowych.
omega wzrostu od omega jeden do omega dwa, a więc to jest przyspieszenie. Natomiast gdyby tarcza zwalniała z jakiegoś powodu, to oczywiście będzie wówczas
Wtedy, kiedy są media, to można wyłączyć, wyjść, zrobić herbatę, cokolwiek. Czyli jest to z jednej strony bardzo wygodne, prawda, bo można się na chwilę oderwać wtedy, kiedy człowiek jest zmęczony i w komfortowych warunkach, ale z drugiej strony nie ma kontaktu z tym prowadzącym.
Jako kierunek obrotu, czyli jak jest ruch przeciwny do wskazówek zegara, to jest do góry wektor.
Brak sposobności zadawania pytań zrekompensuje możliwość obejrzenia niezrozumiałego fragmentu raz jeszcze.
Kolejny rysunek może to będzie lepiej ilustrował.
Wykłady będą bezcenne dla tych, którzy od zawsze mają problemy z fizyką.
W związku z tym d ma
Nie zakładam jakiejś głębokiej wiedzy i staram się od podstaw różne zjawiska tłumaczyć. Łącznie z tym, że na przykład mówiłam o rachunku różniczkowym, pokazałam, jak się liczy pochodne, pokazałam, jak się wprowadza rachunek całkowy, czyli nie zakładam, że ta wiedza już jest opanowana, tylko naprawdę zaczynam od początku.
prawej dłoni epsilon nakładam na R, czyli wektor epsilon nakładam na R i wtedy mój kciuk pokazuje kierunek wektora, który jest złożeniem tego iloczynu wektorowego.
Te wykłady będą też doskonałym powtórzeniem przed kolokwium czy egzaminem. Powstanie aż dziewięćdziesiąt kilkunastominutowych, starannie przygotowanych odcinków.
Przygotowanie czasami trwa bardzo długo, do jednej jednostki może trwać dobę, dwie.